Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiejszy materiał poświęcony będzie błędom językowym. Oczywiście sam chyba nie wpadłbym tak szybko na to, żeby coś na ten temat poopowiadać, ale mam nadzieję, że uda mi się parę rzeczy, jeżeli nawet nie wyprostować, jeżeli nawet nie wyjaśnić, to przynajmniej spróbować naświetlić ten właśnie problem. No dobrze, zacznę od tego, że pomysł na ten materiał został mi podsunięty przez jedną z komentatorek moich materiałów właśnie, która to zwróciła się do mnie no, z prośbą, czy, z prośbą, raczej z pytaniem, czy nie nagrałbym czegoś na temat błędów językowych, czym są błędy językowe, jak ich nie popełniać. No więc postaram się wywiązać jakoś z, z obietnicy, którą złożyłem samemu sobie i będę starał się coś, co nieco o tych błędach językowych powiedzieć. Ale od razu powiem, nie oczekujmy zbyt wiele po tym materiale, ponieważ ten materiał będzie miał raczej charakter taki, bym powiedział, hmm, swobodnego spaceru przez ten problem, a nie będzie miał charakteru instrukcji, w jaki sposób wykorzenić wszystkie możliwe błędy językowe, jakie popełniliśmy, popełniamy i popełniać będziemy. Zacznę od tego, czym jest błąd językowy. Otóż według jednej z takich no, chyba klasycznych definicji błędu językowego, błąd językowy to niezamierzone odejście od zasad systemu językowego. Nie będę oczywiście rozwijał tutaj tych wszystkich e, kwestii związanych z systemem językowym, ponieważ to jest bardzo potężna kwestia, w której niekoniecznie czuję się dobrze, żeby improwizować na jej właśnie temat. Ale e, zastanówmy się przez chwilę na temat e, słowa niezamierzone. Niezamierzone odejście. Czyli jeżeli popełnimy błąd, ponieważ nie wiemy, jak zapisać jakieś słowo, ponieważ nie wiemy, jak zastąpić jakieś słowo innym i dobieramy inny, dobieramy słowo, które uważamy za synonim, a ono synonimem nie jest. Jeżeli stworzymy jakąś przedziwną konstrukcję składniową, ponieważ nie umiemy inaczej, albo nie widzimy dwuznaczności, wieloznaczności, jeżeli mm, pokiełbasimy jeden związek frazeologiczny z drugim, nam się wydaje, że mówimy dobrze, to wtedy mamy do czynienia z błędami językowymi, ponieważ popełniamy je w sposób niezamierzony. Tak? Niezamierzony. Chcemy mówić poprawnie, a nam nie wychodzi. Tak? Najczęściej nie jesteśmy świadomi tego, że nam nie wychodzi i uważamy, że oho, ho, ale wszystko jest dobrze. Dobrze, a, ja, <laughs> a czy są przypadki, kiedy mamy, nie, kiedy mamy zamierzone błędy językowe? No oczywiście, że tak. Sięgnijmy sobie chociażby do początku dwudziestego wieku, kiedy to polscy futuryści, tacy bardzo, no bo powiem tak, zwariowani artyści, którzy chcieli rozsadzać, wysadzać w powietrze wszelkiego rodzaju normy, normy, zasady, reguły, które krępowały ich nie tylko w warstwie językowej, ale w ogóle też w warstwie kultury, sztuki i tak dalej, i tak dalej. Polscy futuryści uparli się również, żeby zrewolucjonizować ortografię polską i dać człowiekowi absolutną wolność, czyli że mógł, mógł ten nasz użytkownik języka, zapisując słowo nóż albo słowo brzuch, mógł popełnić w tych wyrazach masę błędów ortograficznych, da się, sobie sprawdźcie, tak? I przy pomocy takiego oto zabiegu mógł zamanifestować swoją pogardę w stosunku do tych różnych norm ortograficznych w tym przypadku, które, których, do których opanowania został zmuszony, będąc użytkownikiem polszczyzny. Oczywiście to się może wydawać nieco szczeniackie, ale jest to zrozumiałe, gdy pomyślimy sobie o, o różnych wyskokach futurystów. Jeżeli pomyślimy sobie o czasach nieco bardziej współczesnych, no to przypomnimy sobie chociażby znakomity momentami serial Świat według Kiepskich, z którego to pochodzi kwestia mam pomysła. Oczywiście jest to błąd, jest to typowy błąd, taki nawet bym powiedział bardzo rażący błąd, błąd polegający na niewłaściwej odmianie, w, która pojawia się, znaczy tam jest chyba zły, zły związek wyrazowy, już nie chcę się teraz dłubać, powinno być przecież mam pomysł, tak, a nie mam pomysła. Tutaj jest coś nie tak, czujemy to od samego początku, ale nie traktujemy tego jako błędu językowego, nie powiemy o Jezus Maria, przecież ci scenarzyści są naprawdę nienormalni, to są jacyś półanalfabeci. Nie, przy pomocy tego zabiegu, czyli przy pomocy e, stworzenia całego takiego quasi języka, niby polszczyzny, którą posługują się bohaterowie Świata według Kiepskich, e, autorzy scenariusza chcieli pokazać e, no, takie nasze ułomności językowe e, i taką naszą niezgrabność językową, e, która chyba miała ilustrować e, niższe warstwy, no, wśród, spośród których rekrutują się bohaterowie tego właśnie serialu. A więc jeżeli specjalnie popełniamy błąd językowy i mamy coś na myśli, nawet jeżeli będzie to prowokacja, no to w tym momencie jesteśmy usprawiedliwieni. To nie jest błąd językowy. Ale kiedy mamy do, do czynienia z błędem językowym? Wtedy, kiedy chcemy mówić poprawnie, ale nam to nie wychodzi. Dobrze, teraz tak odbiję nieco w bok. Od czasu do czasu pisuję recenzję dla takiego portalu recenzenckiego, niech będzie, ale również czytelniczego, który się nazywa fantasta kropka p l, P L, fantasta kropka p l. Publikuję tam recenzję pod swoim własnym imieniem i nazwiskiem już ładnych parę lat i za każdym razem, gdy napiszę recenzję danej książki, recenzja musi mieć około pięciu tysięcy znaków bez przecinków, to ta recenzja trafia pod lupę korektorów, tak zwanej korekty, która przygląda się temu, co napisałem i stara się wyeliminować wszelkiego rodzaju błędy językowe, niezgrabności, które mogłyby, no, które mogłyby sprawić, że ten tekst będzie dużo, dużo gorszej jakości technicznej. No i okazuje się, że ja, człowiek, który ma czterdzieści pięć lat, który dwadzieścia lat uczy w szkole, pięć lat spędził w murach Instytutu Filologii Polskiej w Poznaniu, że ten człowiek nie napisał ani razu, ani razu recenzji, której nie, nie, nie trzeba by było poprawiać w mniejszym lub większym stopniu. Przyznaję się do tego, że popełniam błędy językowe, nawet pisząc, co jest wyjątkowo kompromitujące, ponieważ pisząc wydaje się, że mamy możliwość korekty. Kiedy mówię, nie mam możliwości skorygowania, ponieważ musiałbym się cofnąć w czasie. Natomiast kiedy piszę, mogę skorygować. No więc jak to o mnie świadczy? No chyba nie najlepiej. Aczkolwiek uważam, że jestem takim chyba raczej ogarniętym użytkownikiem polszczyzny. Jaki z tego wniosek? Ano wniosek z tego taki, że wszyscy popełniamy, że wszyscy popełniamy błędy językowe. Oczywiście nie mówię pewnie o tym jednym procencie wybitnych językoznawców, ludzi, którzy mają nieprawdopodobne ucho, słuch, mają wręcz fotograficzną pamięć do różnego rodzaju hmm, sformułowań, konstrukcji językowych, które zapamiętują i potrafią je odtworzyć w sposób arcypoprawny. Większość z nas tak nie potrafi. No to w takim razie, dlaczego jedni mają w pracach języka polskiego zaznaczone trzydzieści pięć błędów językowych, a w momencie, w którym ktoś inny przejrzy tę samą pracę, okazuje się, że tych błędów jest dwanaście na przykład? Ano dlatego, że jesteśmy w różny sposób skalibrowani jako odbiorcy polszczyzny. E, tak mi się wydaje, że nauczyciele z poprzedniego pokolenia, no tacy powiedzmy, że no niech będzie dwadzieścia lat ode mnie starsi, e, dostrzegaliby o wiele więcej błędów językowych niż ja dostrzegam teraz. Teraz zbyt wiele kwestii chyba przepuszczam, e, zbyt wie-, na zbyt wiele błędów, usterek, takich niedoróbek patrzę przez palce. Poprzednie pokolenia polonistów były o wiele bardziej radykalne i niech nam coś powie na ten temat legenda, tak? Mówiąca o tym, że kiedyś, żeby nie zdać matury z języka polskiego, wystarczyło napisać trzy razy, wystarczyło popełnić trzy błędy ortograficzne. Tak, podobno tak się działo. Zapytajcie waszych, waszych starszych krewnych. Być może oni też o takich kwestiach słyszeli.
W każdym razie, zmierzając do, do celu tego, tej dygresji, każdy z nas ma inną wrażliwość językową, każdy z nas, z nas ma swoje własne ulubione powiedza-, powiedzonka, swoje własne struktury językowe, które mamy zakorzenione. Czasami zdarza się, że usłyszymy kogoś, kto e, zamiast orzeczenia w danym miejscu, w którym polszczyzna nakazuje orzeczenie wstawiać, no to wstawia orzeczenie w zupełnie innym miejscu. Komunikat jest czytelny, aczkolwiek z punktu widzenia takiego purysty językowego, no jest to jakimś pomniejszym skandalem. Także dopóki nie łamiemy zasad komunikatywności, no to jest wszystko dobrze. Więc więc próbujmy być jak najbardziej komunikatywni i próbujmy w taki sposób sformułować swoje wypowiedzi, żeby miały one charakter jasny i jednoznaczny. No chyba że jesteśmy poetami, to wtedy różnego rodzaju niejasności i niejednoznaczności będą przemawiały na naszą korzyść. Czyli jeżeli popełniamy błędy językowe, jest to absolutnie normalne. Tak? To jest normalne. Ale wiadomo, można popełniać tych błędów mniej. Teraz przejdę swoją uwagą do kwestii nauczania gramatyki przede wszystkim w szkole podstawowej. Jestem, mm, mam, jestem wielkim sceptykiem, jeżeli chodzi o gramatykę w szkole podstawowej, dlatego że moim zdaniem zbyt wiele teorii pojawia się na lekcjach języka polskiego, a zbyt mało poświęca się ćwiczeniom, które mogłyby nauczyć dzieciaki, w jaki sposób prawidłowo budować zdania. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego mam z tym problem? Mam z tym problem, ponieważ tyle godzin w siódmej i ósmej klasie, ile spędza się nad gramatyką języka polskiego i też w szóstej również, tak, nie owocuje zbyt hmm, spektakularnie w szkole średniej. Zdarzają się uczniowie, którzy do końca szkoł, nauki w szkole średniej nie potrafią napisać akapitu bez kilku błędów językowych. Nie potrafią napisać zdania wielokrotnie złożonego, które to zdanie nie byłoby potrzaskane składniowo. Skąd się to bierze? No właśnie, tego nie wiemy, bo gdzie nagle wsiąkła ta wiedza, która była wtłaczana młodym ludziom do głów w szkole podstawowej. A więc więcej ćwiczeń w szkole podstawowej, a z kolei mniej teorii. Tak? Dobra, tutaj mogę się oczywiście z niektórymi ludźmi spierać, nie uczyłem w szkole podstawowej, ale mam takie e, graniczące z pewnością przeświadczenie. Kolejna kwestia.
Jak tych błędów językowych unikać? No to powiem coś, co będzie bardzo niepopularne i coś, co będzie e, no takie być może skwitowane przez Was wzruszeniem ramion. Wzruszeniem ramion. E, trzeba dużo czytać. Trzeba dużo czytać i trzeba czytać te treści, co do których mamy zaufanie, że przeszły przez sito redaktorsko-korekcyjne? No nie, korek- no, przez sito korekty oraz redakcji. Nie czytajmy, nie uczmy się języka polskiego, oglądając filmiki na TikToku, oglądając relacje na Instagramie, czytając artykuły z plotkarskich e, portali. Nie, tam nie chodzi o poprawność językową. Tam chodzi o to, żeby w jak najbardziej widowiskowy sposób i jak najprostszy sposób sprzedać wam jakąś wiadomość. A więc czytajcie książki, powieści i to najlepiej by było, gdyby to były powieści a, wydane dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat temu, kiedy wydawnictwa jeszcze nie oszczędzały na, na, no właśnie na redakcji i na korekcie. Czytajcie tygodniki, tygodniki opinii. Nie będę tutaj rzucał różnego rodzaju em, tytułami, ponieważ każdy z Was sobie coś może znaleźć. A w tygodnikach opinii cykl wydawniczy tygodniowy jest na pewno, e, na pewno sprzyja temu, żeby, żeby lepiej przyjrzeć się e, potencjalnie istniejącym błędom i korekta być może te błędy wychwyci i sprawi, że tekst będzie raczej e, tych błędów pozbawiony. Czytajcie artykuły w internecie, ale mm, szukajcie takich, które faktycznie mogą być przez Was podejrzane, podejrzewane o to, że są wartościowe językowo, czyli, czyli to nie są jakieś wypociny e, blogerki czy jakiegoś instagramera, tylko to jest faktycznie coś, co ma mm, element naukowości, element popularyzacji, po, po, <laughs> popularno-naukowy, e, więc szukajcie uważnie. No i teraz coś, co będzie najtrudniejsze dla Was. Chyba, mam, mam nadzieję, że nie, ale bardzo możliwe, że tak. Najtrudniej dzisiaj jest czytać uważnie. Nasze mózgi przestały odbierać, albo inaczej, nasze mózgi przyzwyczajone do tej gonitwy różnego rodzaju treści związanych z tym wiecznym scrollowaniem ekranu, e, przestają e, kodować mechanizmy językowe, które są mniej lub bardziej, ale jednak poprawne. Więc powolna, uważna lektura powinna z czasem owocować tym, że będziecie popełniać mniej błędów językowych. No i oczywiście, jeżeli piszecie, piszcie powoli, jak najmniej przecinków, w jednym zdaniu. Potem się nauczycie operować przecinkami w zdaniach wtrąconych, średnikami być może również, chociaż to już jest naprawdę wyższa szkoła jazdy i to faktycznie ludzie, którzy poprawnie operują średnikami, są majstrzy. Bądźcie cierpliwi. Jeżeli, jeżeli zależy Wam na poprawności językowej, powinniście dać sobie bardzo dużo czasu. Jeżeli, ostatnia kwestia, jeżeli śledzicie na Facebooku czy, na, czy w innych mm, tego typu przestrzeniach e, jakieś takie profile, grupy, strony, które nabijają się z e, nieświadomie popełnianych błędów językowych, no to pewnie nie raz, nie dwa czytaliście zdania, które brzmią teoretycznie po polsku, ale tak naprawdę po polsku nie są, ponieważ do tego stopnia mają zachwianą tą, tę równowagę składniowo, nie wiem, frazologiczną, że możemy mieć problemy ze zrozumieniem danego komunikatu. A już nie mówię o emotikonach i różnych zabawach w tworzenie nowych, nowych zaimków. No dobra, mniejsza z tym. Przeczytam, przeczytam Wam na dobranoc albo na dzień dobry, w zależności od tego, kiedy ten film obejrzycie. Przeczytam Wam ogłoszenie, które znalazłem w internecie. Oczywiście nie, po, nie powiem, o co chodzi, e, o kto to napisał i na jakiej grupie, ale posłuchajcie i pomyślcie sobie, gdzie tutaj są błędy językowe. E, witam. E, przed momentem moją córkę zaczepiał i był agresywny koleś pięćdziesiąt plus z naszego osiedla pod wpływem alkoholu. Szczuł ją psem. Był z owczarkiem w białej koszulce i niebieskich spodenkach. Jeśli ktoś wie, kim on jest, proszę o informację. Cudowne, cudowne. I w tym cudownym nastroju e, życzę Wam cierpliwości, powolnego czytania i nasiąkania polszczyzną, e, co do której jakości nie będziecie mieli wątpliwości. Trzymajcie się, pozdrawiam.